Tym razem przedstawię Wam dietę vegan, która opiera się wyłącznie na produktach roślinnych. Weganizm polega na wyeliminowaniu z diety wszelkiego rodzaju mięsa, w tym jaj i nabiału. Dieta wegańska jest oparta głównie na produktach roślinnych. Dieta ta również bardzo dobrze wpływa na redukcję tkanki tłuszczowej. A tutaj przykładowe menu. Pierwszego dnia mieliśmy ryżankę z konfiturą wiśniową i sokiem z czarnego bzu. Drugie śniadanie wegański kawior z warzywami i chlebem. Na obiad pieczeń zielonego groszku w sosie chrzanowym z kaszą jęczmienną i surówką z pora i kiszonego ogórka. Na podwieczorek ciasto marchewkowe z orzechami. A na kolację makaron rigatoni w sosie szpinankowym z pieczonymi warzywami i kruszonymi orzechami. I dzień drugi. I na śniadanie wegańska pasta ala jajeczna z kolorową papryką i bułką grahamką. Na drugie śniadanie smoothie z jarmużu, banana i jabłka z młodym jęczmieniem. Na obiad wegetariańska lasagna z kolorową soczewicą i pieczonymi warzywami. Podwieczorek kokosowe trufle ryżowe. Kolacja naleśniki nadziewane warzywnym farszem. Jeżeli jesteście zainteresowani taką dietą, zapraszam Was na stronę dietyżycia.pl, gdzie będziecie mogli sobie zamówić właśnie taki catering dietetyczny.